Miłość i nadzieja. Tragedia w życiu serialowego Bülenta. Pożar strawił cały dobytek. Dziś jest gwiazdorem serialu Miłość i nadzieja, ale jeszcze kilka lat temu Arda Esen, czyli serialowy Bülent, poświęcał się innej pasji, jaką jest żeglarstwo. Aktor wraz z przyjacielem prowadził klub jachtowy, niestety, stracił swój biznes w wyniku tragicznego pożaru. Co się wydarzyło? Kim jest Arda Esen? Arda Esen to turecki aktor, który urodził się czwartego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku w Ankarze. Dziś ma czterdzieści dziewięć lat, a na swoim koncie role w takich produkcjach jak Yaprak Dökümü czy Küçük Gelin. Aktor znany jest najbardziej z roli Bülenta w serialu Miłość i nadzieja, którego emisja rozpoczęła się niedawno w Polsce. Serial Miłość i nadzieja zajął na antenie miejsce Zakazanego owocu. Premierowy odcinek wyemitowano w czwartek, osiemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bülent z serialu Miłość i nadzieja to ojciec Zeynep, serialowy Bülent to odnoszący sukcesy prawnik. Kiedyś spotykał się z Ganiu, z którą doczekał się córki Zeynep, o jej istnieniu nie miał do niedawna pojęcia. Obecnie żoną Bülenta jest Ferej, z którą ma dwójkę dzieci o imionach Meli i Yiğit. Gdy Ganiu została aresztowana, poprosiła Bülenta o pomoc. On obiecał jej, że zaopiekuje się ich córką. Zeynep nie wie jednak, kim jest mężczyzna, który wyciąga do niej pomocną dłoń, ale cała prawda wkrótce wyjdzie na jaw. Ogień strawił biznes jego życia. Arda Esen jest nie tylko aktorem. Gwiazdor serialu Miłość i nadzieja prowadził kiedyś klub jachtowy w Zatoce Kołkertme. Niestety, biznes aktora spłonął w pożarze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Skala zniszczeń była ogromna.
Niestety, wczoraj wieczorem nasz klub jachtowy zamienił się w to. Obyśmy szybko się z tego podnieśli. Wyjątkowo piękna zatoka Koukertme, w której kręcono film Derry Philosopher, jest teraz kupą popiołów. To było niebo, które zamieniło się w piekło. Słowa nie wystarczą. Dziękujemy wszystkim naszym przyjaciołom, którzy dzwonili i pytali, informował w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Arda Esen. Wiedzieliście o tym?